Siemano, jom siemano.
Dobra.
Dzisiaj gramy z Maxem znowu z Baconispro.
Dobra.
Dawno nie nagrywałem przez jakiś czas, ale ja chcę teraz prowadzić pomocy, bo on mi ukradł miejsce.
Elo. No skakuj, kurde.
Dobra, jedziemy do nieba. Jedziemy do nieba, widzowie.
Dobra, ej, chcesz jechać do nieba.
No, do nieba.
Ty na koniec.
Do nieba chcę jechać.
Dobra.
Ale weź na 100 prędkości.
Dobra, jedziemy do nieba.
Na 100 prędkość weź, na 100 prędkość.
Do nieba. <laughs> Do nieba.
Nie, dobra, ja teraz prowadzę.
Zapomniałem jechać. Ej, dobra. Dobra, czekaj. Dobra, chodź.
Dobra, wchodź, generator włącz.
Kurde, nie, chodź tutaj. Dobra, dawaj.
Ale ja chcę prowadzić.
Dobra. No to dzisiaj jedziemy.
No, ej, ja chcę, dobra.
Dobra, ale co, jedziemy do nieba czy do piekła?
Do nieba jedziemy.
Jej, szkoda, dobrze, że nie do nieba. Nie wiem, co to jest.
Do nieba jedziemy.
No.
Nie.
Ej, co ty kurde robisz? Ui, ui, ui. Ej, kurde, co ty robisz? No prawie mnie zamazał.
Nie, dostałem prawo jazdy.
Chyba lepiej jak ja jadę.
Ej, a ty miałeś prawo jazdy na wózek w Robloxie, czy nie?
No mam kurde prawo jazdy, kurde, odpal silnik.
Dobra.
Co?
Ale nie wiem, no. Poczekaj, dobra.
Poczekaj, za chwilę wracam.
Dobra, więc musimy do nieba pojechać. Dobra, czekamy, aż Max wróci. Dobra. Dobra, jedź już, jedziemy do nieba, widzowie.
W ogóle zrób... Czekaj.
Do nieba jedziemy.
Czekaj, w ogóle zrób na chwilę cięcie. O!
Nie, no szkoda, że widzowie tego nie zobaczyli, ale my się rozwaliliśmy do nieba.
Ale poczekaj, jeszcze, kurde, dawaj, jeszcze. Dobra.
Jedziemy do nieba, widzowie.
Ej, dawaj, dasz tyle tego gościa.
To zastrzel.
Dawaj. Ui! Ej, gościu.
Jak zastrzelimy go?
Ui!
A jak ty strzelasz?
Ej, trzeba sterować. Ej, kurde! Jedziemy.
Dobra, ja teraz prowadzę. Kupstal, dobry.
Dobra, ale poczekaj na mnie. Bo jeszcze się rozpalimy.
Dobra, czekamy na Maxa. Dobra.
O, jestem.
Chód szybko.
Odpalam silnik. Dobra, dawaj, jedziemy. Ale od razu mieszczę. Kiedy ktoś będzie albo wózek będzie przed nami, strzelaj. Ale nie szybciej niż 20 km na godzinę.
Nie!
Nie szybciej niż 20 km na godzinę. Nie szybciej niż 15 km na godzinę. Dobra, jedź jak szybko możesz. Na pewno spadniesz.
Do nieba, proszę, jedziemy do nieba.
Jedź jak najszybciej tutaj możesz, bo od razu zginiesz.
Nie!
<laughs>
Nie!
O kurde, uratowałem się.
Aha, dobra.
Ale kurde, coś masz lagi jakieś.
Dlaczego ty stoisz w miejscu?
Nie wiem, masz jakieś lagi.
No.
Dobra, teraz ja jadę. To dawaj, kurde.
No, odpalam, odpalam.
Odpalaj silnik. Kurde, włączaj ten silnik.
No dlaczego? Kto wyłączył?
No podłączaj ten silnik, dobra. Ej, kurde, ale bym chciałby teraz zrobić trolla kogoś strzelić.
O, na pewno nie zrobił.
2, 1, 21 na godzinę. O kurde,
Jeden na godzinę. Jeden na godzinę on jedzie, jeden na godzinę.
widziałeś to?
Ej, 1 kilometr na godzinę jedzie, fajnie.
Czekaj, czekaj, kurde.
Nie, nie chcę do nieba jechać.
Dobra, idziemy. Jedziemy. Usunąłem tory.
O, jedziemy do nieba, widzowie.
Dobra, tutaj to będzie trochę trudno. Bardziej to wolno.
U, jedziemy do nieba.
Ej, chcesz jechać do piekła?
No to jedź na dół.
Ej, co ty kurde zrobiłeś?
Do nieba pojechaliśmy.
Nie no, poczekaj, czy ty kurde... Kurde, patrz, co tam się na górze dzieje za nami.
Dobra, jedziemy do nieba, jedziemy, widzowie, no. A, dobra.
No dawaj, odpalaj, kurde, ten silnik. Ej, dobra. Ej, czekaj, bądź, ej, na chwilę bądź przed wózkiem.
Dobra.
Bądź przed wózkiem. Czekaj, stój.
Rozpędzę się.
Co? Widział, odbiło się.
Ja się nie dostałem.
Dobra, wsiadaj. Wsiadaj. Kurde. Wsiadaj, bo jedziemy.
O.
Jedziemy.
Do nieba jedziemy.
Jedzie. Dobra, ej, poczekaj. Co się kurde stało? Czekaj. Nie, popsuło się. Jedziemy znowu. Dobra, teraz ty jedziesz w ogóle.
Ja nie mogę jeździć. Dobra, co?
Dawaj. Dawaj, jedziesz.
Ja chciałem. Ja miałem.
Dobra, tak ja jadę.
A no, znaczy ja. Dobra, ja.
Ej, ty w ogóle mnie słyszysz?
Jedziemy do nieba. Nie, nie!
Poczekaj.
O nie, będzie kupsel.
Steruj! Steruj!
Nie.
Eksplodowało.
Nie, dlaczego?
Dobra, ja ciebie, no na ciebie, kurde.
Ej, mi głowa ten lata w niebie cały czas.
Ej, poczekaj, w ogóle gdzie ty jesteś?
Nie wiem. Dobra, ja muszę się zresetować, w ogóle charakter zresetować. Dlaczego gdy ja ruszam jakby kamerką sobie w Robloxie, to mi się głowa też kręci? No i cały czas mi się głowa w niebie kręciła, nie wiem dlaczego.
Nie wiem, gdzie jesteś.
Dobra, widzowie, muszę zrobić cięcie, bo coś się tutaj zrobiło, więc no.
No.
Okej, trolujemy Maxa tu. I ja go obsram teraz. Nie! Nie wyszło coś. Dubla. Przyłączamy generator. Generator. I dobra, on pojedzie do nieba, no to wtedy... Dobra, dobra, pranka mu nie robimy. Dobra, Max jest, więc jedziemy do nieba. Nie do piekła.
Jedziemy do piekła!
Nie, proszę, nie do piekła, bo spadniemy. Ej, jedziemy do tunelu? Do tunelu, do tunelu.
Dobra. Poczekaj, nie da się do tunelu.
Da się, trzeba skręcić. A nie.
Nie da się skręcić, trzeba później będziemy. No co to miało być? Dobra, teraz ty jedziesz.
No ci iść, dobra.
Dobra, nie.
Chodź dalej.
Dobra, jadę! Jadę z tobą! Dobra, ale proszę, nie zesryj się, nie chcę jechać dzisiaj do piekła. Nie chcę znowu jechać do piekła, proszę, nie, nie, nie.
Do piekła. Nie.
Proszę, nie do piekła dzisiaj. Teraz możesz jechać jak najszybciej możesz. Na pewno się nie zesrasz do piekła.
Muci, pomocy.
Co ty kurde robisz? Trzeba jechać jak najszybciej się da.
Do nieba poleciałem.
Idę do ciebie. Ej, poczekaj, ja idę do tunelu.
Ej, ja wiesz, że ja przetrwałem? Ej, gdzie ja jestem? Ej, jestem w jakimś niebie, ja jestem na jakimś klocku dziwnym.
Kurde, chciałem wejść do tunelu.
Ej, dlaczego ja jestem na jakimś dziwnym klocku?
Gdzie?
No nie wiem, na czymś takim szarym, szarej cegły czy czymś tam jestem, bo jakby poleciałem do nieba, a potem spadłem na jakiś dziwny klocek. Ja nie wiem, co to ma być, dobra.
Ciekawe. Dobra, to spadnij, chodź.
Resetuję, dobra.
Dobra, to teraz ja jadę.
Dobra, ty prowadź. No. Dobra, chodź jedziemy.
Spalaj, bo jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Chodź jedziemy.
Dobra, dzisiaj chyba jedziemy do piekła. O kurde!
Mhm. Nie, dobra. O, gdzie ja poleciałem? Ej, ja lewituję w niebie.
Wiecie znowu, kurde.
A nie, już nie lewituję. Pomoc. Dobra, ja teraz chcę.
Dobra, na kurde. Lepiej tutaj nie wiesz, bo on eksploduje.
O nie, będzie kupsko.
No.
Cipku, weź tutaj!
Kurde, wiedziałem. Dobra, chodź, tu jestem.
Ej, no nie... No, ale ja chcę jeździć, ja chcę, no daj.
A tutaj... Dobra. Odpalam. Dobra, jedź.
Jedziemy. Dlaczego my cały czas na siódemce jedziemy?
O kurde, eksploduje nas.
Ja biorę tak...
Nas eksploduje, kurde. Wiedziałem.
Dlaczego nas eksplodowało?
O kurde, moja głowa, co się dzieje?
O, jedziemy.
Moja głowa po prostu poleciała do nieba. I później do piekła. Teraz, kurde, jestem w nicu. W nicu, kurde, teraz jestem.
Ej, ja zmieniłam generator im, dobra.
Kurde, gdzie ja jestem?
Nie wiem, może na klocku jesteś szarym.
Nie no, ja nigdzie nie jestem, o wreszcie. Bra.
Dobra, chodź. Ja prowadzę znowu.
Ej, ja kurde jadę.
A, no tak.
Nie, co się dzieje? Kurde, prawie przewróciłeś, dobra, odpalę.
Dobra. Cikaj. Ej, nie, nie wal tak tym.
Co ty, kurde, robisz?
Co to jest? Dobra.
Nie gościu.
Nie, on z nami chce jechać. Nie pojedzie z nami.
Timmy, szybko, bo musimy uciec od tego gościa. On nas wcześniej...
Nie, jak my jedziemy? Obciążasz gościu, nie.
O nie.
O.
O kurde!
Nie, na.
Ej, dawaj, eksplodujemy tego gościa.
Dawaj, odpalaj silnik, bo trzeba eksplodować.
No nie, ja chcę jechać.
Odpalaj, kurde. O nie, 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 nie.
Dobra, ho, ho.
Dawaj, jedź, jedź, jedź.
No nie mogę. Dlaczego nie mogę?
No jedź. No jedź, bo nas eksploduje za chwilę, jedź.
To jedziemy do nieba.
Jedź, jedź.
No biorę, żeby szybko jechać.
Dobra, no bardzo szybko jedziesz.
Pomocy.
O kurde. Ale nie, o kurde, nie, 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 nie strzelaj.
Nie.
Kurde, co ty robisz? Co ty zrobiłeś?
Nie. Do nieba.
Dawaj, wskakujemy, wskakujemy. Kurde.
O nie, spadłem.
O kurde. Ja bubu. O kurde, ja latam, latam. Latam. No latałem. Dobra.
Dobra, ja miałem proces.
Nie ja.
A no tak. Ej, mi się...
Dobra, odpalaj szybko, bo eksploduje, kurde. Odpalaj, bo nas eksploduje.
Chodź do nieba szybko. No kto wyłączył?
Nie, mam szybko, odpalaj. Bo nas zesra. O nie.
I...
Nie.
Chodź. Nie! Dobra, ja teraz. Chodź.
Teraz jedziemy sami, dawaj. Nie, sami jedziemy.
Sami dobra.
To odpalaj swój silnik.
Ale nie, bo nie chcę, żebyś mnie eksplodował. No nie, no eksplodowałeś. Nie, ja nie chcę tak.
Ja cię nie eksplodowałem.
To kto mnie eksplodował?
Nie wiem. Kurde, muszę. No dlaczego?
No weź nie eksploduj mnie.
Ja cię nie eksplodowałem.
No to, a koło mnie kto był? Ty byłeś koło mnie, no.
Nie wiem, kurde.
No widziałam, że z twojego karta to było.
Nie wiem, przypadkowo pewnie. Dobra, dawaj, bierz swoje.
Ale nie eksploduj.
Nie eksploduję.
Generator przełączy. No
Nie ja, na pewno w ogóle jestem daleko. No dawaj, bo za chwilę, kurde, cię eksploduje, naprawdę. Jak ty, kurde, jedziesz? No kurde. Przez ciebie wyleciałem.
to nie przeze mnie, tylko przez mój telefon, bo ja sobie biorę, żeby niby szybko, co nie? A to robi się tak, że w ogóle nic się nie dzieje.
To nie moja wina jest.
A, dobra.
Więc poczekaj trochę, aż że ileś tam sekund.
Lecz też laguje, nie powiem.
No dlaczego kto mi wyłączył znowu?
Nie wiem, samo się po prostu wyłącza, jakby co.
No co jest? Nie chcę do nieba lecieć.
Dawaj go, jedź.
No ktoś mi wyłączył, gościu, no. No idź stąd.
Mam, dobra, dawaj, jedź, jedź! Kurde.
No idź, dobra, ja nie gram w to. No serio, no nie, no on zajął nam widzowie.
Dobra. Niech on, kurde, dobra, czekaj.
Jest tobą.
Dawaj!
Jedziemy do nieba.
Eksplodowałem go. Nie, nie, zostaw nas!
Zostaw!
Jedziemy, jedziemy!
Nie!
I dawaj!
Nie!
Nie! No tak,
No chodź szybko!
a dawaj, dobra, dawaj.
Odpalaj, odpalaj, odpalaj! Szybko odpalaj, odpalaj!
Dobra, sam jedzie, dobrze.
Dojdziemy! Jedziemy szybko, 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 szybko. Szybko, kurde, do nieba! No co jest? Jedziemy szybko, szybko, jak najszybciej jak się da w ogóle.
Dawaj, szybciej. Nawaliłeś.
Nie, dobra, więc widzowie, już na tym chyba kończymy. Nie wiem, czy będziemy kończyć. Jak myślisz?
Dawaj.
Dobra, jeszcze coś tam zrobimy. Chodź. I co jeść? Jedziemy.
Tylko nie, się wolniej, wolniej, wolniej. 20 kilometrów, 18. Nie, nie, 15 trochę za dużo. Ej, dawaj, ja eksploduję tego gościa.
Dobra, jedziemy do nieba szybko. Szybko, jak najszybciej.
Dawaj, kurde. Kurde, tak blisko. To szybko jadę, nie powiem.
Dobra, jak najszybciej teraz.
Dawaj, szybciej, kurde, gnój.
No nie, dobra, strzelaj jakoś, no, eksploduj.
Kurde, jadę. Jadę.
Nie zdążymy.
Dobra, kurde, chodź, idziemy na piechotę. Na piechotę, chodź.
Nie!
Na piechotę.
Nie, ja spadłem.
Nie.
No nie, dobra widzowie, kończymy odcinek już na tym, więc...